Halo, halo, dawno się nie słyszeliśmy i witam was w kolejnym odcinku, gdzie Bitcoin przebił A T H. Byłem na dwutygodniowych wakacjach, potem byłem sobie na konferencji w Singapurze, mam do was bardzo dużo ciekawych informacji, ale przede wszystkim wróciłem, Bitcoin przebił A T H i zaczyna się robić dobrze. To, co się wydarzyło przez ostatnie dwa tygodnie, to newsów było naprawdę dużo ciekawych i ciężko będzie mi to streścić wszystko w jednym odcinku, więc zapraszam was do subskrypcji, bo w ciągu najbliższych paru dni wleci naprawdę dużo ciekawego kontentu. Jeden z ciekawszych rzeczy, co moim zdaniem mogę wam zapewnić, to są alfy z Singapuru. Mam naprawdę dużo ciekawych tutaj wniosków, wyciągniętych informacji. Dostałem w Singapurze dla przykładu alfę z coinem C O A I. Dosłownie mam tutaj screena z telefonu w czwartek o czternastej pięćdziesiąt dwa, kiedy kosztował trzydzieści cztery centy. W tym momencie to gówno kosztuje prawie trzy dolary. I powiem wam tak, Singapur pod względem ludzi, którzy, których tam poznałem, bardzo, bardzo mega konferencja. No i postaram się wam po prostu przekazać z tego jak najwięcej, bo wiem, że no nie każdy mógł sobie polecić do takiego Singapuru. E, pewnie też mogłem zdecydowanie więcej sam pozałatwiać. No ale mam parę tutaj ciekawych właśnie powiedzmy alf, rzeczy, które chcę wam przekazać. Także zapraszam was do subskrypcji tego kanału. Jutro, czyli we wtorek o godzinie dwudziestej na moim Twitterze, wpadnijcie na niego, będę właśnie mówił o, o tych alfach. Postaram się to nagrać, ale nie obiecuję. No a przechodząc do rynku, no to Bitcoin dzisiaj wybił A T H, złoto wybiło A T H, Ethereum w tym momencie cztery tysiące siedemset dolarów, dobrze widzicie, pięknie to zaczyna wyglądać, ten Etherek za cztery tysiące siedemset prawie dolarów. Weszły dzisiaj E T F-y. Przynajmniej weszło nam info dzisiaj, że E T F-y na Ethereum, które są od Grayscale'a, będą mogły stakować Ethereum. To jest mega bullish news dla całego rynku kryptowalut. Ja już to powtarzałem chyba z dziesięć razy, no bo Ethereum nagle stanie się może nie deflacyjne, ale ludzie będą blokowali swoje Ethery i będą mogli je zastejkować, a E T F-y bardzo dużo tego E T, E T H w tym momencie przetrzymują. Więc no, uważam, że to pozwoli bardzo wystrzelić rynkowi kryptowalut, ale tutaj jeszcze ważniejsza rzecz moim zdaniem. B N B w tym momencie wybija kolejne A T H i o tym B N B do końca tak ludzie nie mówią, nie ogarniają tego. W ogóle jak spojrzymy na wykres B N B, to tutaj żadnej korekty nie było i cały czas lecimy to the moon. tysiąc dwieście dolarów. I uwaga, właśnie w Singapurze poznałem, że wszyscy chcą budować na B N B, bo wiecie, Singapur, Azja, no to bliżej. I się okazało, że wszystkich bardziej interesuje B N B niż jakiś Base, Chainlink i, i te wszystkie powiedzmy inne chainy. I teraz to się bardzo ładnie oddaje, że po prostu projekty związane z C Z-em bardzo mocno sobie lecą do góry. Jak wejdziemy sobie w Ekosystem B N B to w tym momencie tutaj jest najbardziej na zielono. Jest to związane oczywiście z-, również z dropem Astera. Aster się wylistował po, wiecie, dwadzieścia trzydzieści centów. Ja wtedy na Twitterze o tym napisałem, że no ja uważam, że może być więcej, ale no wyjechałem, nie śledziłem. Przyjeżdżam, Aster po dwa dolary, tak? I tutaj Aster, no można powiedzieć, wystrzelił i C Z go dalej tutaj pompuje. W tym momencie pięćdziesiąta druga pozycja w CoinMarketCap. Jak wejdziemy sobie na siedem dni, to zobaczcie, jakie tutaj coiny mm, powystrzeliwywały związane z B S C. Także no to jest naprawdę dla nas ciekawe info i uważam, że ten łańcuch B-, Binance Smart Chain ma jeszcze po prostu dużo do pokazania, tak? Na rynku pojawiło się bardzo dużo pozytywnych newsów, dobrych newsów. No i moim zdaniem trzeba to wykorzystać. Nawet Trust Wallet, zobaczcie sobie, jak sobie pięknie radzi i mamy tutaj dość mocną, e, pompę. Co się dzieje w ogóle na rynku? Trump myśli o rozdaniu kasy z ceł. Trump zapowiedział, że Amerykanie mogą dostać nawet dwa tysiące dolarów dywidendy prosto z wpływów z ceł i jakby no jest to bardzo znowu bullish news. Oczywiście czy do tego dojdzie, nie wiem, ale chodzi tutaj o to, że po prostu znowu kapitał idzie w stronę inwestycji. Wszyscy zaczynają inwestować, w radiu mówią o Bitcoinie i oczywiście to oznacza, że powoli szczyt jest coraz bliżej. Na to trzeba uważać. Jednak uważam, że te trzy miesiące teraz to to będzie prawdziwa hossa i to nie będzie to co, to, co było rok temu, że tak trochę było, trochę nie było. Tylko my już teraz widzimy, jak te altcoiny zaczynają strzelać. Jeżeli ktoś dobrze spojrzy na CoinGecko, no to tutaj naprawdę są altcoiny jak Chain Opera, który wystrzelił w tym momencie sześćset procent i cały rynek jest w tym momencie na zielono, można powiedzieć. Asset Mantle, czyli coin od Bybita, również sto procent zrobił. Rozmawiałem tutaj z Bybitem. Oni również bardzo mocno tutaj, wiecie, konkurencję planują robić. Pudgy Penguins dwanaście procent, więc no tutaj to wszystko sobie bardzo, bardzo mocno radzi. Dużo wydarzeń. Ja bym chciał Was na starcie w ogóle zaprosić na moją grupę na Telegramie. Linka będziecie mieli oczywiście w opisie, e, bo otworzyłem taką grupkę. Tą pewnie już znacie, tego darmowego Telegrama, ale otwieram jeszcze jedną grupę, na której będę wrzucał wszystkie swoje zagrania spot i trading. I dodatkowo, jeżeli chcecie tradować, to zapraszam Was na giełdę Wix. Reflink będzie oczywiście w komentarzu, w opisie. I osoby, które utworzą konto na Wixie, będą mogły dołączyć do grupy, do całej społeczności, na której będą darmowe kursy, webinary, szkolenia całkowicie za darmo. Wystarczy otworzyć konto na darmowej giełdzie, bez K Y C, zrobić jakiś tam depozyt i zrobić dwie, trzy transakcje. No i szczerze jest to super giełda do tradingu, także za darmo możecie dołączyć do naprawdę spoko grupki. Ona właśnie się teraz produkuje i będę miał dla Was ciekawy, ciekawy content. No, głównym tutaj informacją w tym odcinku jest to, że Bitcoin jest na A T H.
Dużo pozytywnych newsów. Chciałbym Was zaprosić właśnie na jutrzejszy ten, powiedzmy, no nie webinar, tylko space, który będzie na Twitterze. Znaczy, że sobie tutaj wejdziecie na mojego Twittera i porozmawiamy o tym, co, co, co w Singapurze, jakie fajne alfy mam. Dodatkowo mam dla Was nagrody jak portfel SafePal, torba od Wix, poduszka od Transact, jakieś tam koszulki. No i każda osoba, która w ogóle stworzy przy okazji konto na Wixie i napisze to w komentarzu, może wygrać jeszcze sto dolarów, także mam tutaj dla Was jeszcze fajniejsze nagrody, także myślę, że warto wbijać. No i co? To by było na tyle w tym odcinku. Chciałbym Wam jeszcze powiedzieć o Pepe Note. Jest to po prostu memecoin, w którego możecie w tym momencie wejść. Tutaj osiem minut zostało do dźwignięcia ceny, ale ta cena się o niewiele dźwiga. Jest to po prostu memecoin, też będzie pewnie na B S C, także można tam parę dolarów, z dwa trzy dolary wrzucić i zobaczycie, co z tego będzie. Ja oczywiście dostałem od nich tokeny, więc jest to współpraca. Uważajcie na takie coś, ale mówię Wam informacyjnie, że jest taki projekt i no można sobie sprawdzić. Także to by było na tyle. Wszystko będzie oczywiście w opisie i jutro słyszymy się w naprawdę grubym odcinku o airdropie oraz w naprawdę fajnych nadchodzących newsach. Pozdro!